Energia kinetyczna tego układu. Energia początkowa E1 będzie równa 0, ponieważ układ w chwili początkowej będzie miał energię równą 0, ponieważ nie rusza się jeszcze, tak? Czyli nasz wzór będzie wyglądał w ten sposób, że energia kinetyczna układu będzie równa pracy. Teraz, żeby wyznaczyć tą energię kinetyczną. Energia kinetyczna równa się. Zacznijmy od klocka D. 1 druga moment bezwładności razy omega, czyli prędkość kątowa D do kwadratu. Dodajemy do tego 1 druga masa klocka D razy prędkość liniowa klocka D, ponieważ on porusza się ruchem płaskim. Dodajemy do tego klocek B tylko i wyłącznie się obraca, więc 1 druga moment bezwładności klocka B razy prędkość kątowa klocka B. Dodajemy do tego ruchem postępowym porusza się klocek A, więc 1 druga masa klocka A razy prędkość liniowa klocka A do kwadratu.